Nowy premier w swoim expose odniósł się także do osób, które wyjechały za granicę. Ubolewał nad tym, że aż półtora miliona ludzi musiało, jak to się wyraził, wyjechać za pracą tymczasową. Tusk w ogóle nie odniósł się do problematyki, dlaczego te osoby wyjechały. Zróbmy za niego to zadanie i zobaczmy, jakie były główne przyczyny. Jeżeli rozmawiamy z osobami, które przebywają za granicą, to wymienia się przede wszystkim dwa główne powody. To są powody ekonomiczne oraz godność. Osoby, które wyjechały za granicę, tam nawet za płacę minimalną mogą wynająć lokum i się utrzymać. W Polsce niestety to nie jest możliwe nawet za dwu- lub trzykrotną wysokość minimalnej pensji. Niedawno Gazeta Wyborcza zresztą publikuje taki, ma taki dodatek poświęcony mieszkalnictwu i podała ceny wynajmu, średnie ceny wynajmu kawalerki. Okazuje się, że średnia cena wynosi tysiąc trzysta złotych miesięcznie, a w Warszawie tysiąc dziewięćset. Tak więc nawet trzy etaty nie wystarczą, aby w Warszawie opłacić zwykłe komorne. A gdzie reszta życia, gdzie jest wyżywienie, ubranie, przejazdy, wypoczynek, to pokazuje, jak bardzo nasi przedsiębiorcy obniżyli płace. Drugi element. Za granicą, jeżeli się pracuje, to zazwyczaj pracuje się te osiem dziewięć godzin. Zostaje więc te siedem godzin na własne sprawy i czas na wypoczynek, na sen. W Polsce natomiast, no niestety, to jest harówa na dwa etaty, praktycznie za ćwierć wynagrodzenia, tak więc człowiek idzie przed świtem do roboty, wraca jak już jest ciemno i nie ma praktycznie na nic czasu, nie ma czasu na dzieci, na wypoczynek, na życie, na zaangażowanie społeczne, na tak zwane życie obywatelskie. Następny element to fakt, że za granicą nie ma problemu z wzięciem urlopu, na przykład macierzyńskiego, wychowawczego, chorobowego, wtedy kiedy się, jest się chorym, czy wreszcie wypoczynkowego, zwykłego takiego urlopu. Niestety u nas, zwłaszcza w małych firmach, wzięcie jakiegokolwiek urlopu, nawet bezpłatnego, graniczy praktycznie z cudem. Jak człowiek poprosi o urlop, to praktycznie musi się liczyć ze zwolnieniem. Następny element bardzo ważny. Za granicą nawet osoby bez kwalifikacji zawodowej znajdują pracę. Jest to praca prosta, na przykład przy układaniu towarów na półkach w sklepie, czy sprzątaniu, zamiataniu. W Polsce natomiast nawet inżynierowie czy inne osoby z wyższym wykształceniem technicznym mają problemy, żeby znaleźć pracę i żeby za tą pracę się utrzymać. Jednym słowem, za granicą po prostu szanuje się pracowników. W Polsce, jak jest, wszyscy wiemy, po prostu się pomiata. Warto przypomnieć w tym miejscu, że w Polsce po P R L u rozmontowano społeczny system stosunków pracy.
Co to jest ten społeczny system? To znaczy, że warunki zatrudnienia, w tym między innymi poziom płac, ustala się na szczeblu społecznym, na przykład poziomie branżowym czy nawet rządowym. W Polsce, jak wiadomo, umowę o pracę podpisuje się indywidualnie, a więc umowy, wszystkie warunki związane z tym zatrudnieniem też są negocjowane indywidualnie. Poziom uzwiązkowienia na Zachodzie jest w tej chwili już praktycznie dziesięciokrotnie wyższy niż w Polsce. Jakie są tego konsekwencje? Ano takie są, że płace spadły. Proszę sobie wyobrazić, obecnie, to są najświeższe dane G U S z roku dwa tysiące szóstego, osiemdziesiąt jeden procent pracowników zarabia poniżej wynagrodzenia przeciętnego, a co czwarty pracownik dziś zarabia mniej niż połowę średniej krajowej. W P R L-u tych drugich było około sześć procent. To pokazuje, co się stało z płacami. Zresztą te dane nie, nie pokazują w żaden sposób, jak spadła siła nabywcza. Warto sobie uzmysłowić, że jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku za płacę minimalną można było wynająć na wolnym rynku kawalerkę, opłacić wyżywienie, przejazd do pracy i raz na jakiś czas kupić buty bądź ubranie. W tej chwili, jak żeśmy widzieli, praktycznie trzy płace minimalne na to nie wystarczają. Jeżeli spojrzymy w dane G U S, które zresztą dostępne są na ich stronach internetowych, to zobaczymy, że co drugi śmieciarz i sprzątaczka są wynagradzani poniżej połowy średniej, średniego wynagrodzenia. Jak spojrzymy dalej w tabelę, to zobaczymy, że czterech na dziesięciu techników wszelkiego rodzaju, a więc elektroników, informatyków i tak dalej, i tak dalej, zarabia mniej niż trzy czwarte średniej krajowej. Co dziesiąty informatyk zarabia mniej niż połowa średniej krajowej. Co czwarty operator maszyn, a co piąty budowlaniec może pomarzyć o połowie średniej płacy. Nie średniej płacy, połowie średniej płacy. Co więcej, jak spojrzymy w taki dział bardzo rynkowy, czyli usługi i handel, sytuacja jest jeszcze gorsza. Sześciu na dziesięciu pracowników handlu nie zarabia nawet połowy średniego wynagrodzenia. Warto na sam koniec przytoczyć takie oto dane, tu znalazłem, że dziewięćdziesiąt jeden i cztery dziesiąte procent pracowników zatrudnionych w branży produkcji wyrobów galanteryjnych i pamiątkarskich zarabia poniżej połowy przeciętnego krajowego wynagrodzenia. Skutki rozmontowania systemu społecznego. Jak wygląda teraz obciążenie podatkowe i składkowe? Nie wiem, czy moi słuchacze wiecie, ale im mniej dziś zarabiasz, tym płacisz wyższe składki ubezpieczeniowe. Jest to paradoks, ale to jest efekt, czy też konsekwencja liberalnej reformy ubezpieczeń społecznych, która rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Z obliczeń wynika, Mogę o tym powiedzieć, ponieważ zajmowałem się kadrami przez szereg lat. Z obliczeń wynika, że jeżeli człowiek, który zarabia tysiąc złotych brutto, to oddaje państwu około czterdzieści trzy procent różnych składek, nie licząc podatku tutaj dochodowego. Część jest pobierany, wiadomo, z płacy, część pokrywa przedsiębiorca bezpośrednio z wypracowanej przez pracownika marży. Jeśli jednak taki pracownik zatrudniony zarabiałby sto tysięcy złotych, a nie tysiąc złotych, to udział składek ubezpieczeniowy spadnie do trzynastu procent. Proszę sobie wyobrazić, ten, kto zarabia mało, za mało, żeby związać koniec z końcem, płaci składek tych czterdzieści trzy procent. Natomiast ten, co zarabia sto razy więcej, płaci składek szesnaście procent. To jest właśnie liberalna sprawiedliwość. Jak wiemy, P O dąży do wprowadzenia podatku liniowego. Co prawda P S L temu się sprzeciwia, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale jeśli podatek liniowy zostałby wprowadzony, to w konsekwencji udział składek wraz z podatkiem dochodowym byłby następujący. Ten, co zarabia tysiąc złotych, by odprowadzał wszystkich danin czterdzieści osiem procent, a ten, co zarabiałby sto razy więcej, odprowadziłby dwadzieścia siedem procent. Kto więc utrzymywałby państwo? No przede wszystkim ci, którzy zarabiali mało. Donald Tusk przedstawił jako receptę, która ma ściągnąć emigrantów za granicę, takie dwa rozwiązania. Ułatwienia w zakładaniu firm i obniżkę kosztów pracy. Jeżeli chodzi o ułatwienia w zakładaniu firm, no to jest pomysł, który w gruncie rzeczy mogli wymyślić tylko liberałowie. Komu to będzie służyć? Czy tym, którzy rzeczywiście chcą prowadzić poważny biznes, przygotowują się przez wiele miesięcy, nawet lat, zbierając kapitał, wiedzę, czy też tym, którzy chcą w jeden dzień założyć firmę, nabrać materiału, zlikwidować firmę, po prostu wyłudzić towary od innych przedsiębiorców. Obawiam się, że niestety będzie to te drugie rozwiązanie. To będzie służyć tym wyłudzaczom, a nie prawdziwym przedsiębiorcom. Wreszcie, jaki ma sens tworzenie firm, drobnych firm? W tej chwili w Polsce liczba firm, nominalna liczba firm jest podobna do tej, ile jest firm w Stanach Zjednoczonych, a przecież gospodarka Stanów Zjednoczonych jest przeszło dziesięciokrotnie większa, uwzględniając na przykład produkt krajowy brutto. Jaki więc to ma sens? Czy chodzi o to, aby fabryki czy inne przedsiębiorstwa, na przykład zajmujące się usługami innowacyjne, zastąpić tysiącami budek z piwem i frytkami? Czy to ma być wizja rozwoju Polski? Spróbujmy więc podsumować te rozwiązania, które sugeruje nowy premier. Te rozwiązania są przede wszystkim korzystne dla przedsiębiorców, a ludzie uciekli stąd i uciekają nadal. W gruncie rzeczy przed drakońskim podziałem dochodu narodowego, przed liberalnym podziałem dochodu narodowego, zgodnie z dewizą, że ci, którzy wypracowują prawie cały dochód narodowy, czyli w gruncie rzeczy pracownicy, dostają ochłapy, natomiast Rasa panów, czyli kapitalistów, dostaje praktycznie całość i tym swobodnie dysponuje. Ludzie przed tym uciekają. Ludzie z Polski uciekają właśnie przed skutkami liberalizmu, przed samym liberalizmem. Ludzie uciekają tam, gdzie traktuje się ich godnie i sprawiedliwie opłaca.